W imieniu Państwowej Komisji Wyborczej gratuluję Państwu zwycięstwa w elekcji 13 października 2019 roku. Życzę paniom i panom wybranych w wolnych wyborach do Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej dziewiątej kadencji, abyście pamiętając o wielkich społecznych oczekiwaniach związanych z waszym wyborem, rzetelnie i sumiennie wykonując obowiązki swojego poselskiego mandatu, godnie zapisali się w polskiej, sejmowej sztafecie pokoleń. Na zakończenie przywołam jeszcze jedno historyczne wydarzenie. W dniu 11 czerwca 1999 roku, czyli 20 lat temu, w tym gmachu do ówczesnych posłów i senatorów zwrócił się nasz wielki rodak, papież Jan Paweł II. Powiedział między innymi wtedy, cytuję: chciałbym życzyć polskim politykom i wszystkim osobom zaangażowanym w życie publiczne, by nie szczędzili sił w budowaniu takiego państwa, które otacza szczególną troską rodzinę, życie ludzkie, wychowanie młodego pokolenia, respektuje prawo do pracy, widzi istotne sprawy całego narodu i jest wrażliwe na potrzeby konkretnego człowieka, szczególnie ubogiego i słabego. Uważam, że mimo upływu czasu te papieskie życzenia są nadal aktualne.
Proszę Państwa, przystępujemy teraz do wręczania zaświadczeń o wyborze na posła Rzeczpospolitej Polskiej. Pan Kamil Bortniczuk. Pan Piotr Borys.